Strzelec, miesiąc sierpień dla strzelca. Co dla Was? Jaki miesiąc sierpień dla strzelca? Co jest wyzwaniem i co jest radą? U strzelca wyczuwam trochę gdzieś w miesiącu sierpniu troskę o to, co jest być może sprawami lub sprawą własnych dzieci, albo być może nowych sytuacji czy nowych projektów. Te sytuacje i nowe projekty będą się Wam w sierpniu być może pojawiać, ale także niewątpliwie dla niektórych będzie to taka sytuacja, taki miesiąc, w którym Wasza inicjatywa będzie odgrywała rolę długofalowo na to, co być może kolejnym krokiem dla Was do podjęcia jest. A więc jak bardzo się zaangażujecie w ten miesiąc, jak bardzo w niego wkroczycie, z jakim impetem, z jaką odwagą, z jaką być może także ryzykowną nutą na tę gdzieś strunę będzie grał dla Was ten miesiąc. A więc Wasza pewność siebie będzie tutaj dużą rolę odgrywała i tutaj radzone jest Wam, czy też jest Waszym wyzwaniem, aby się właśnie nie bać, aby się nie obawiać, aby się nie zamykać w przestrzeniach, które Was ograniczają. Żebyście także z poziomu ograniczeń nie myślały o tym, co jest i przyjaźnią, i możliwościami, i kierunkami, i nową przygodą, czy też nie zamiatały także gdzieś problemów pod dywan. To jest przekaz dla Was na miesiąc sierpień. Nie uciekaj, drogi strzelcu, od problemów, no ale jakby sposób podejścia do tego, co tym być może problemem, dylematem, czy po prostu codziennością gdzieś taką zwyczajną wokół ciebie jest, zależeć może od ciebie i od twojego zaangażowania w sprawę, zwłaszcza psychiczne nastawienie ma tutaj duże znaczenie, a więc to, co sobie wmówisz, co sobie przedstawisz, przed czym, z czym konfrontować się może nie będziesz chciał, no i powody tego gdzieś tutaj będą odgrywały dużą rolę, czy też będą pokazywały w konsekwencji działania, które wykluwać się mogą na twojej drodze i tym samym pokazywać ci, czy jest to zasadne, czy nie, czy jest to mozolne, czy tyle tego w tym i na to jest potrzebne czasu i wkładu i uwagi, czy można to trochę szybciej, a może można też to obejść i zrobić to zupełnie inaczej. Gdzieś taki miesiąc dla Ciebie się tutaj szykuje. Pod spodem macie również świat, a więc pewne sytuacje, no właśnie, czy należy domknąć, czy należy zamknąć, co należy zrobić, jak uporządkować, za co się chwycić, gdzie pojechać, z kim wyruszyć w tę podróż i od czego zacząć lub na czym skończyć. Gdzieś taki tutaj czas dla Was. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej! Zapraszam Koziorożce.